okay. isaac and his mother lived alone in a small house on a hill mm -hmm. isaac kept to himself drawing <clears throat> pictures and playing with his toys as mm. his mom watched christian broadcasts on the television life was simple and they were both happy that was until the day isaac's mom heard a voice from above. Your son has become corrupted by sin. He needs to be saved. I will do my best to save him, my lord, Isaac's mother replied, rushing into Isaac's room, removing all that was evil from his life. Again, the voice called to her Isaac's soul is still corrupt. He needs to be cut off from all that is evil in this world and confess his sins. I will follow your instructions, Lord. I have faith in thee, Isaac's mother replied as okay. she locked Isaac in his room, away from the evils of the world. One last time, Isaac's mom heard the voice of God calling to her You've done as I've asked, but I still question your devotion to me. To prove your faith, I will ask one more thing of you. Yes, Lord, anything. Isaac's mother begged. To prove your love and devotion, I require a sacrifice. Your son Isaac will be this sacrifice. Go into his room and end his life as an offering to me to prove you love me above all else. Yes, Lord, she replied, grabbing a butcher's knife from the kitchen. Isaac, watching through a crack in his door, trembled in fear scrambling around his room to find a hiding place he noticed a trapdoor to the basement hidden under his rug without hesitation he flung open the hatch just as his mother burst through his door and threw himself down into the unknown depths below okay dobra Dobra, jak widzieliście, możliwe, że nie widzieliście, możecie lecieć w, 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 w opisie, macie link do odcinka, gdzie Elek, Eleven, uczył mnie podstaw Isaaca. I, I powiedział mi, stary, musisz zagrać, ja z Isaaciem nie miałem nigdy nic wspólnego. Obejrzałem kilka urywków u niego, ale cały premis jest mi nieznany, więc on mi powiedział, żebym ograł go. I powiedziałem, dobra, to zrobię sobie jednego rana. Jednego rana z Izaka. Zobaczyć, jak to wygląda. Czy polubię tą grę? Z tego jak graliśmy, a graliśmy w kłopie, więc to jest bardzo ciekawe. Idźcie. Znaczy, idźcie. Zostańcie, najpierw zostańcie. I spróbujmy zrobić jednego rana. Nie wiem, jak to nie wiem, ile trwają odcinki. Pewnie potrwają z pół godziny. I zobaczymy, ile mi się uda przejść. Chcę zrobić pewnego rana. Powiedział, że muszę przynajmniej dojść. Alek powiedział. powiedział Powiedział, że muszę dojść przynajmniej do walki z matką. Ja mówię: Co? Jest kuźwa. I teraz chyba wiem o co chodzi, mniej więcej. Kuja, nic nie wiem. Więc zaciskam start. I tak, u niego grałem na klawiaturze. Teraz mogę grać na padzie, więc będę grał na padzie. Więc robię Nuran. I... I gram Isaaciem. Ewidentnie gram Isaaciem, bo gram tak, jak powi normalnie powinienem grać. Eee. A, tutaj mogę zmienić na Hard, Normal, albo Greed. Powinienem grać na Hardzie? Myślicie, że powinienem to przejść na Hardzie czy na Normalu? Gram to na Hardzie. Gram na Hardzie. I nie wiem, i nie wiem, czy jak umrę, to czy wszystko się resetuje, ale gram na Hardzie. Okej, okay, okej. Okay. <tys> okej, okay, okej. Okay. I też nie zrozumiałem, czemu miał dziurę w ogóle w, w drzwiach. <tys> okej, okay, resume game. E, dobra, wszystko dobrze wygląda? Wszystko dobrze wygląda Opcje, poczekajcie, mogę zrobić na full screena? O, mogę zrobić na full screena. O, to teraz muszę tu pozmieniać rzeczy, poczekaj <grytanie> Dobra, zaraz. Ja wiem, zaraz. Okej, okay. dobra, teraz będę wszystko lepiej widział Ok, okej. Okay. Okej, okay. okej. Okay. Okej, okay. to jest... To, ja gram. Ja gram Full screen filter, reszty nawet nie wiem, co to jest. Więc robię resume game. Okej, okay, to znam, to wiem. Wiem, że muchy tu giną. Zobaczcie na te małe muchy. Widzisz tą muchę? Ta mucha zaraz umrze. Ha, zabiłem muchę. Zajabi się, więc mogę atakować, postawić bomby. Bomby się którymś stawia. Nie mam pojęcia, którym. Tym, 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 tym. Tak, tym, dobra. Dobra, zmarnowałem bombę. Idealnie. To jest złoty pokój. Jest złoty pokój Turret Follower. Co to znaczy? Słyszałem, że to wszystko jest randomowe. To wszystko jest randomowe, więc. Skoro wszystko jest. I którym są mapy? Tak, tym też się strzela. Aha, dobra, tym, tym wszystkim strzelam. Którym się robi pogląd na mapę. A, tym, dobra. Dobra, dobra, dobra. Aj, Okej, okej, Ok, ok, ok. Gram na hardzie. Przypominam wam, <laughs> wam wciąż, że gram na hardzie. Wiecie, że gram na hardzie? Czemu mi zabrał pół serca? Nie, dobra, ja będę często nawiązywał do tego, co mówił Elek, ale już wiem, że zjebałem. Tutaj jest dużo, dużo rzeczy, których nie wiem i pewnie nigdy się nie dowiem. Ja, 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 ja. jo, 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 rozwalę kupę. Okej, okay. gdzie idziemy? Na dół. Na dole coś jest. A nie, tu byliśmy, dobra, czyli idziemy na górę. Okej, uuu, uuu, okej. Okej, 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 okej. One na mnie celują. Jeden zabity. Fucking hell. Czemu to jest takie trudne? Jak z jakim graliśmy, a graliśmy z nim na Thardzie, to nie było takie trudne. Gdzie on jest? Tutaj. Ja pi pół serca, pół serca, pół serca. Pół serca, daj mi coś. Proszę, o, mam klucz. You, you got me. Play in me! On jest zjebany. Byłem z nim na Watch Together i. i... Nieważne. Eleven! Eleven! A tutaj nic nie mogę kupić. Proszę, aby mnie to nie zawiło. Mogę coś z tym zrobić? Yy, ta gra jest za creepy dla mnie. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej! Tutaj spokój jakiś. O nie, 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 nie! Restartowanko, zaczynamy wszystko od nowa To nie będzie dobra gra, wow, wow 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 Okej, okay, wszystko Aha! Wszystko od nowa, czyli naprawdę wszystko od nowa Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, okay. okej. O to we mnie strzela Czemu to wszystko we mnie strzela? Proszę giń! Nie, to się rozdożyło. O ja pierdole, Jeszcze nie! Okej, okay, ale wiecie jak to jest, ja się uczę! O, mam tam... Dobra, co to jest? Mogę to użyć. Którymś. Nie! Paralysis. Co to znaczy Paralysis? Poczekajcie, ej, gdzie tu są wszystkie te moje biegi? Jak u to miałem wszystko, poczekajcie. Active cam. Extra HUD. Poproszę. Aha, okej. Okay. Aha, tutaj jest wszystko, dobra. Charge, charge, burst. Włączę wszystko. Włączę wszystko. Resume game, dobra. Teraz wiem, tutaj mam staty. O tym ja Elek uczył. Tyle umiem. I mam nadzieję, że mnie też nauczycie niektórych rzeczy. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Skaczące bez głowia. Skaczące bez głowie, ja dam radę. Skaczące bez głowie są okej. Okay. Okej, okay, dam radę To wybuch! Nikt mi nie chodzi, że zielone wybucha. czemu Czemu? Czemu? Nie, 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 nie. ty sobie wybuchaj, ale daleko. Daleko sobie wybuchać. To jest pająk, to jest pająk. Dobra, tu jest pająk To jest pająk Pająk! Ja pająka zostawiam w spokoju Dobra, umieraj, umieraj. Ok, jest zajeb... Mam bombę, mam jedną bombę. Super! I has bomb! To znaczy, że mogę mieć tu gdzieś ukryty sekret? Eee... To powinien być jakiś X, prawda? Tu gdzieś powinno być coś z X-em, jakiś kamień. Jak ja mam się dostać dotąd? Chyba, że nie mogę się dostać po prostu. O nie, nie, nie... Skąd?! On nie strzela, nie? On nie strzela. Zielony... Zielony pierdzi. Zielony pierdzi, ludzie. Nie za... Łoł! Wow! Nie miałem jak być. Albo może... Im... Okej, okay, trzy nowe bombki. Eee... Okej, okay, tu mam klucz. Aha. Jak ja mam do tego dojść? Czy to znaczy, że jak kamienie są pęknięte, to... to jest szansa? Tak! Pęknięte kamienie dają mi wybuszki. Bum. Everybody stay calm Stay calm, everybody. Dobra, ja po prostu sobie pójdę stąd. I mogę iść do pokoju na dół, dobra. Ok, okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, okay. okej. Uspokój się. Uspokój, nie, nie ma powodu do paniki. Ta gra jest kurwa trudna! Ta gra jest po prostu trudna. O, mam monetkę. Thank you for monetka! Okej, okay, tu nic nie mamy, a tu w tej kupie? Okej. Okay. Okej, okay, co mi da palec? Widzicie, co mi da palec? Palec to jest item! Watch where you point. Czyli... Aha. Ale co mi to daje? Po prostu mi... Po prostu mi mówi, gdzie palec pokazuje. Ale buffik. Ale buffik, everybody. Ale buffik. Chwilę, jeszcze tamtego pokoju nie sprawdziłem. Czyli jak przejdę przez to i tam powinien być po lewo pokój. Okej, okay, not bad. A chwila. Tutaj coś jest. Tu jest z kamieniem. Mam bombę do rzucia, ale czy coś mi to da? Dobra, na razie nie patrzę. O, o kurde! O kurde, łokie. Okay. Dobra, to ja po prostu to ominę. Czy ja mogę coś z tym zrobić? Czy to, czy to jest po prostu... Okej, okay, po prostu idę dalej. Tutaj kupa sama umarła. self destruct kupa! Okej, okay, i tu jest pokój z bossem. Widzicie, ja znam szczegóły! Ale to pokazuje, jak mało wiem o tej grze. Jak dużo inni wiedzą! Kurde, bolek! Nie! Nie, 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 Ej, ja mam pół serca! Ja mam pół serca! Ja kuźwa mam tylko pół serca! Okej, okay, Isaac, proszę cię. Proszę cię, nie zawiedź mnie. Ja mam tylko pół serca. Zrobiłem kupę. To był... Czy misiusiak odpadł? Odpadł misiusiak. Very nice. Czy jak tu jest obsikane, czy... Kuwa, ja umrę. Ja umrę znowu! Ja umrę jak nic! Ja tą grę i tak przejdę na hardzie. Ja tą grę i tak przejdę na hardzie. Ja już widzę jak ludzie na mnie srają, że coś robi źle, coś robię nie tak. Ja i tak to przejdę na hardzie. Okej, okay. mam iść do tego pokoju, skoro... tracić całe serce wchodząc do tego pokoju. Ale tam coś jest, tam jest item. To jest karta. The devil. Unleash the power of the darkness. Czy to jest dobra karta? Przekonajmy się. Mam dużo większy atak. E. Czy ja tą kartę straciłem? No kurwa! Ale chwila... Ale przez chwilę było fajnie. Było fajnie przez dosłownie chwilę. Nie, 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 uspokój się. Spokój się! Chodź, Mucho! Tam here, Mucha! Nie! Yeah. Dobra, mam tabletkę. Friends till the end. Friends till the end. Cokolwiek to znaczy. A jak są so till the end, to znaczy, że to chyba dobrze. nie Nie, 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 nie! Aha, no to nie tak bardzo till the end. Proszę, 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 daj mi coś dobrego. Serio tak szybko dostałem pokój? Czy może powinienem iść pozwiedzać i zebrać trochę więcej życia na walkę z bossem? Ja nie wiem. Ja nic po prostu nie wiem. Dobra, pójdę tu na dół. O, to nie jest dobry pomysł! Po prostu this is a bad idea! O, nie, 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 nie. Ale one są szybkie! Let's go again. Co mi to. 10 bomb? Ja mam 10 bomb, everybody? Everybody? Ja mam 10 bomb! Nic mi nie jest straszne już. Ok, coś zostałem jeszcze. Uncorker. Jak się aktywuje Uncorker? I czy jak go aktyw... Dobra, zaaktywuję go gdzieś w pokoju, którymś. Pójdę tu na dół, na dole jest jakiś... Aha, dobra, na dole już byłem. A, dobra, idę do tego pokoju. O, o, Okej, okej, jest lepiej, mam wszystkie serca. Tutaj nic nie ma. Dobra, everybody, idziemy do przodu. Eee, w prawo. W prawo był, był złym pomysłem w prawo. Pójście w prawo było bardzo złym pomysłem. Ale ginął dosyć szybko, więc nieźle, nieźle. O, plus swojego teammata. Ja pierdolę. Nie, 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 nie. Dobra, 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 dobra. Ging, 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 ging! Ging, ging, gin. nie. O, o, okej. Okay. Ja nie wiedziałem, że oni mają różne strefy. Dobra. Every good Okej. Okay. Widzicie, nie ma tego złego, co by nie było gorsze. Dobra. Po skup coś wychodzi. Czemu mi skup nigdy nie wychodzi? Nie w prawdziwym życiu. Okej, okay, skaczące bez, bez głowia. Dobra. Okej, okay. niebieskie serce by mi się przydało. Ale ja nie wiem czy to rozwala to. Dobra, postawię, bo mam bombę. A, normalnie rozwala te kamienie. To ja jestem po prostu idiotą. A to? I karta! Multiplayer Co mi to daje? A, score multi. To ja to powiem na końcu użyć. Ale dobra, punkty dla mnie się nie liczą tak bardzo. Bo i tak nie dotrwam do końca. Hello, coin. Dobra, very good, dobra, idziemy do przodu. Idziemy do przodu, nie jest źle. No, niebieskie serduszko. Łoo, to jest bardzo źle. Bardzo, bardzo, bardzo źle, bardzo źle. Bardzo źle. Bardzo, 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 bardzo Bardzo, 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 bardzo Bardzo, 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 bardzo. Dobra, on jest bardzo powolny. A ten fluje. Ja pierdziele Ja pierdzielę, to było moje bezgłośne... Ja pierdziele Tutaj coś jest, ale mam klucz. Okej, wchodzimy. Serduszko za trzy... Mam 12! SKĄD ja MAM TYLE KOJNÓW?! Dobra, biorę kojna. Na pewno biorę kojna. I Nie, nie daj nic za donację, każdy grosz się liczy. Każdy grosz się liczy tutaj. Okej, okay, okej, okay. muchy, muchy, muchy! Muchy to jest mój najgorszy wróg. Ja tak bardzo się nie boję tych, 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 tych chodzących główien. Ja nie boję się ich tak bardzo, jak boję się much. A ja mogę to rozwalić? Nie mogę. Dobra. Let's move on! Everybody... O kurde! O kurde, Bolek! Ale... Uu, pierwszy raz pójdę do bossa z pełnym sercem! Z pełnymi sercami. Okej, okay, okej. Okay. Daj mi kupę. Znaczy, nie daj mi kupy. Mm. Uf, jesteśmy gotowi? <gryw> ja nie wiem, czy jesteśmy gotowi. Gemini! O, to ja wiem, że trzeba najpierw Małego rozwalić. Najpierw trzeba Małego rozwalić. Pluj, pluj, pluj! Au, oj, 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 oj! Ten mnie goni! On mnie goni! On mnie goni! On mnie goni, on mnie goni, on mnie goni, ale... No, no... Oh, fuck. Fuck you! Fuck you! Zabij Embrion! Uh, uh, uh. Napierdzielaj w niego, nie! Nie, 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 nej, nej, nej! Ale ja mi idzie słabo! Moje strzelanko jest bardzo słabe. No, kurde, bolek! Ło wow, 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 wow. O, to jest... To jest intens Ja wiem, że mam dziecko zabijać, ale on strzela cały czas. Co jest? Pluj, pluj, bi bi, bi pluj, bi pluj, bi, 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 bi młodego, bibi pluj, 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 bi pluj, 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 wszystkich. wszystkich no pluj, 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 dobra dobra, nie ma pluj, nie ma tragedii, nie ma tragedii. jest tragedia. Jest dosyć oh, fuck. <m> -mm>

Dobra, wezmę tą strzykawkę. Damage i range up. Zajebiście. I ja zrobię exit game i zrobię na razie koniec tego rana. Przepraszam, znaczy z tego rana. To jest dopiero pierwszy level. Na hardzie. Kurde, jeszcze to jest bez montażu. Przepraszam wszystkich, którzy zobaczyli tą grę w moim wykonaniu. Jeszcze czeka was kilka odcinków. Możliwe, że jeszcze umrę 500 razy, zanim skończę jednego rana. I to wszystko jest ok. I to wszystko jest dobrze. Proszę się nie przejmować. Więc ode mnie to tyle. Zapraszam Was jeszcze raz do odcinka Elka, gdzie graliśmy Wajzaka, ale to był chyba Rebirth e, i to było w kłopie. To był jakiś mod i graliśmy razem. No i zapraszam Was również za dwa dni do kolejnego odcinka, jeżeli się pojawi. Mam nadzieję, że się pojawi. No, ode mnie to tyle. Trzymajcie się. Bye bye.